O, kto idzie? Dzień dobry, dzień dobry, kanał motocyklowy Two Love to Ride. Porządne sprzęty przyszedłem pofilmować. Tak, to my, youtuberzy, będziecie na YouTubie. Two Love to Ride pozdrawia. Kraków. Witajcie na kanale Two Love to Ride. Zapraszamy Was na krakowską Motoparadę dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli nasze krakowskie rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Przyjechaliśmy z Katarzyną pod M jeden na Aleję Pokoju, na zbiórkę. Jak widać, już jest dużo motocykli. Byliśmy na zakończeniu sezonu w październiku, bardzo nam się podobało, fajna parada, świetna organizacja, więc oczywiście nie mogło nas zabraknąć i na rozpoczęciu. Tutaj pozdrawiamy, tak, wszystkich sub-, subskrybentów Two Love to Ride. Będzie materiał z drona, nie naszego, no ale może gdzieś się uda trafić nagrania.
No i oczywiście nie mogło zabraknąć naszych znajomych. Tu poznajcie Denisa. Siema Denis. Patrycja ze swoją nową kawką. Kawa fajnego sprzęta. No i tak wygląda oczekiwanie. Zobaczcie sobie na maszyny, mydy, choppery, sporty, turystyki, małe, duże pojemności. Wszystkiego pod dostatkiem. Honda V F R. Taki sentyment. Te dwa sprzęty znacie. Przynajmniej powinniście. Tu sprzęt Denisa, Keeway Superlight. W tym miejscu pozdrawiamy również Mariusza, który przyjechał Daytoną Daymoto, taką jak moja żona ma, tylko szarą, tak fajnie zrobioną. Szkoda, że mieliśmy tylko okazję się przywitać. Miałem nadzieję, że może coś pogadamy później, no ale czasu nie było, więc liczę na jeszcze jedno spotkanie. Pozdrawiam. No i zaczynamy. Trasa parady, tak jak mówiłem wcześniej, spod M jeden w Krakowie oczywiście, przy Alei Pokoju. Przejeżdżamy przez cały Kraków aż do Kryspinowa. Ponad dwadzieścia kilometrów, dokładnie dwadzieścia przecinek cztery kilometra. Tu się troszeczkę ściśniło, zagmatwało. Puściłem Angelikę, naszą znajomą. Skrzydełka, różki, taki diabełko aniołek na motocyklu. No i opuszczamy teren M jeden, wjeżdżamy na Nowohucką.
Machamy. Ja to może powiem jeszcze kilka razy, ale i część osób się ze mną zgodzi, mam nadzieję, że zdecydowana większość, część może się nie zgodzić, bo to różne, że tak powiem, opinie chodziły po poprzednich imprezach krakowskich, ale jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem organizacji tego przejazdu. To już nie chodzi o to, że poblokowane są skrzyżowania, ktoś tam coś zabezpiecza, tylko to są normalnie zamknięte całe ulice. Zobaczcie, jedziemy Nowohucką, jedna z głównych takich ulic w Krakowie, w Nowej Hucie. My zajmujemy prawy pas, lewy pas jest dla grupy pilotującej. Tutaj od organizatora, ze Stowarzyszenia Motocyklistów Grupa Południe, która całą trasę przejazdu zabezpiecza razem z policją. Zobaczcie, ile tu jest tych takich, <laughs> ja się śmieję, safety, safety carów, tych zielonych kamizelek, tych motocyklistów zabezpieczających tą trasę, gdzie wszystko musi być, każdy dojazd zabezpieczony. Nikt nie może wyjechać na trasę przejazdu. Po prawej ładnie widać, cały wyjazd zablokowany. Nikt nie może wyjechać na trasę przejazdu, tym bardziej nie może wyjść na trasę przejazdu. Jak już wspominaliśmy wcześniej przy okazji zlotu w Żywcu, najgorsi to są y, przechodnie tak naprawdę, bo y, ktoś y, ślepo po prostu no, wchodzi, bo, bo ma zielone, a, a nie zauważa, że tak naprawdę idzie kilkaset motocykli y, zabezpieczonych y, pojazdami na, na sygnałach, bo są to i radiowozy z przodu i z tyłu, i, i motocykle policyjne, i motocykle y, grupy pilotującej, a po prostu no, każde, każde takie miejsce musi być zamknięte, zabezpieczone. Każdy taki, yy, że tak powiem, zabezpieczający musi tego pilnować. Każdego człowieka w samochodzie, w motocyklu, na rowerze czy na przejściu dla pieszych. No, dla mnie po prostu respekt. Organizacja mega. Poza tym, jak już przy okazji rozmawialiśmy z Katarzyną, będąc na, na zakończeniu sezonu w październiku, jest to jedna, jedyna szansa, żeby w Krakowie na legalu, przy policji, każde skrzyżowanie przejechać na czerwonym z prędkościami momentami tam dochodzącymi do, do stu na godzinę nawet. Co prawda zakończenie sezonu było trochę szybsze, tempo było znacznie żwawsze, ale no tutaj też były takie momenty, że udało się nawet te osiemdziesiąt przez pewien okres czasu jechać, więc no świetne.
Tu trochę lepsza pogoda, bo był taki moment, że pokropiło. Generalnie baliśmy się, że, że lunie, bo to prognozy różne były. Na całe szczęście gdzieś ta chmura, jak ją widzieliście wcześniej, troszeczkę ją zostawiliśmy z tyłu, więc no, było szczęście. Albo pogoda zamówiona przez organizatora, bo to też jest, jak to mówię, możliwa taka możliwość. O, tu zobaczcie. Policja, grupa pilotująca, oni muszą się przemieszczać. Zamykają jedno skrzyżowanie, parada przejedzie, skrzyżowanie odblokowywują i grzeją do kolejnego umówionego skrzyżowania, do kolejnej umówionej ulicy, żeby tam rozłożyć się, zabezpieczyć, zamknąć, żeby bezpiecznie parada mogła jednostajnie jechać, żeby nie było zatrzymań, że coś, ktoś gdzieś wyjechał, trzeba go, że tak powiem, usuwać, wyrzucać. To musi być odpowiednio wcześniej zamknięte, zablokowane, żeby no, te kilkaset motocykli mogło spokojnie przejechać. Tu po prawej mam Patrycję, z którą się witałem na rozpoczęciu. Coś ją tam próbowałem zaczepiać, machać, ale skupiona na jeździe. Może i lepiej faktycznie, bo to jak widzicie, raz hamowanie, raz, raz przyspieszanie, więc lepiej się skupiać na tym, co się dzieje z przodu, a i też yy, co się dzieje z tyłu, bo tu zobaczycie, no tu jesteśmy na Księcia Józefa, tu już nie ma tak yy, wesoło, że są dwa pasy, mamy jeden pas, z naprzeciwka jadą cały czas samochody, więc nie dość, że my się tu musimy mieścić w takiej kolumnie na, na, na zygzak, to jeszcze y, cały czas muszą tutaj przejeżdżać właśnie motocykle grupy patrolującej. No i właśnie o to chodzi, żeby też zerkać w lusterka, bo jest ciasno. O, tu chyba nawet będzie taka sytuacja. O, dokładnie. Trzeba zobaczyć, zjechać, puścić, bo pilot musi lecieć dalej. To kolega troszeczkę zdusił, nie ogarnął tematu. Dopiero zjechał. Angelika, brawo, super reakcja. Od razu zauważyła, że ktoś jedzie z tyłu.
Więc tak, patrz w lusterka, motocykle są wszędzie, tyczy się także również nas, motocyklistów. Pamiętajcie o tym. Nie tylko do przodu, ale też do tyłu. Bo wiele będzie takich sytuacji, oby nie, ale może być, że coś Was może zaskoczyć z tyłu. Na przykład czy to motocyklista, czy to samochód, który może nie wyhamować za Wami. Wam się to uda, ktoś za Wami nie zdąży i czasami warto, warto zerknąć w to lusterko, przygotować się. Tu po lewej odbicie na, na autostradę, my dalej jedziemy Księcia Józefa. Jak widać, nie, co prawda świeci piękne słońce, ale mokra jezdnia, czyli jedziemy świeżo po deszczu, przynajmniej przez ten fragment tutaj. O, tu kolejny pilot, tak, poleciał, na szczęście do przodu spokojnie, pusto. W ogóle jak byliście, podzielcie się wrażeniami, jeżeli gdzieś jechaliście tutaj z nami, bliżej lub dalej, lub byliście już na miejscu, czy, czy pod samym M jeden na rozpoczęcie. Podzielcie się wrażeniami, jak Wam się podobało, czy, czy macie takie same odczucia jak my, że to naprawdę fajnie zorganizowana impreza. Ja się czułem bezpiecznie, nic się nie działo, że tak powiem, jakiegoś niepokojącego. Z punktu A do punktu B w całkiem fajnym tempie. Tu czterdzieści czy czterdzieści pięć minut jechaliśmy, te dwadzieścia kilometrów, ale naprawdę bardzo fajnie. Także o, proszę bardzo. Rondo zablokowane. Motocykle doleciały. Zabezpieczamy dalej. Szacun chłopaki, świetna robota. Naprawdę. Tak duża impreza, tak duże miasto. Byłem na paru zlotach. Byłem w Busku, byliśmy w Żywcu, byliśmy w Trzebini, gdzie naprawdę ta organizacja jest różna, różna jest, że tak powiem, różne jest zaangażowanie policji, różne jest zaangażowanie tych grup pilotujących. No najgorzej Wyszła Trzebinia w zeszłym roku, rozpoczęcie sezonu, gdzie po prostu część skrzyżowań była w ogóle niezabezpieczona, połowa parady się rozjechała, ludzie źle pojechali, niektórzy motocykliści zaczęli stawać na czerwonym, zaczęły nam wjeżdżać samochody. No w Żywcu, w Żywcu było lepiej, chociaż też tam nawet u nas na, na filmiku jest, że, że się po prostu samochody wpychają między motocykle. No, mega to takie słabe jest, nie? Także tu pełny szacun, ja nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Nie wiem, ile nas było w sumie, bo nie mam jeszcze takiej informacji. Czy było nas więcej, mniej niż na, na zakończeniu sezonu. No tu troszeczkę było ciasno i, i tego się tak baliśmy na miejscu, ale wydaje mi się, że, że w tym roku było znacznie lepiej. Fajniej chyba motocykle poukładane. No bo co, no to w sumie za dużo tego miejsca na przejazd nie potrzeba. Wszyscy się tu jakoś ścieśniliśmy, zmieściliśmy, także można było... O, proszę bardzo, tu parkowanie, tu było ok, a jednak nie, przejść dalej, więc spoko, też nie ma problemu. Bijemy się wszyscy. Jesteśmy na miejscu nad zalewem w Kryspinowie. Tu największa nasza niespodzianka. Pozdrawiamy Pawła, który od razu jak przyjechaliśmy zaczepił nas, czy czasem nie jesteście z kanału takiego YouTube'owego To Love to Ride? Także bardzo Cię pozdrawiamy. Świetnie było porozmawiać, naprawdę mega wiedza, mega człowiek. No i co tu też gadać, fajny motocykl, Honda tysiąc sto Rebel. No jest petarda. No a tu już inne maszynki, no tak jak mówiłem, no przekrój jest ogromny, co kogo interesuje, co kto lubi, co kto kocha. Są skutery, są choppery fajniejsze, seryjne, zmodyfikowane, customy, więc tu zawsze ktoś coś znajdzie dla siebie. O, tu też pozdrawiam Aleksa, który z tatą przyjechał. Tu Denisa widać. Aleks to od nas z grupy szkoleniowej, młody człowiek, który właśnie robi prawo jazdy kategorii A jeden. Z tatą przyjechał na, no już na swoim motocyklu, co prawda nie może na nim jeździć, ale przy, przywiózł go tata, bo mieszkają niedaleko tutaj Kryspinowa, zresztą tak jak i my. No super, podziwiam, szanuję, pasja od, od najmłodszych lat, że tak powiem. Aleks zdecydowany po prostu, co lubi, co chce, chce jeździć, podoba mu się to, no więc jest pasja, jest moc. Zresztą zaraz tu zobaczycie jego sprzęta.
O, jest i on. Francuska wersja Rometa R C R Archiv sto dwadzieścia pięć, silnik V. Taki przyjemny kruzerek. Fajny wybór. No ja lubię takie, więc no, szacun jest. Zontes. Fajny też, sto dwadzieścia pięć C. Prawie go kupiłem zamiast Keewaya, ale jednak zdecydowałem się na większego choppera. Parę szybkich sprzętów, Hayabusy. Honda P C X z dedykacją dla mojego taty, ma identyczną. Piękny odkurzacz. Gdyby Batman jeździł na motocyklu, to tak by wyglądał. Pozdrawiam pana Tatka, którego goniłem, żeby zrobić mu zdjęcie tablicy rejestracyjnej. E, wspólnie z, z kolegą, z Emilem, jesteśmy miłośnikami indywidualnych tablic rejestracyjnych, także pozdrawiamy pana Tatka. No a tu Goldwing. Centrum dowodzenia. Jeden z paru statków kosmicznych, które można było obejrzeć na zlocie. Stwierdziliśmy z Katarzyną, że jak kiedyś będziemy jeździć jednym motocyklem, to chyba czymś takim. Customik. W sumie nawet nie wiem na czym. Nie powiem wam.
Tu odnośnie statków kosmicznych. No i tak się kończy zlot, kończy się parada. E, dziękujemy za oglądanie. E, dziękujemy organizatorowi za organizację. Tak, powiem to jeszcze raz, świetna robota. No i pozdrawiamy wszystkich, z którymi się spotkaliśmy, e, których poznaliśmy i pozdrawiamy też wszystkich, którzy byli. Odezwijcie się. No i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału i do oglądania następnych odcinków. Dzięki bardzo, cześć.